Co się wpierasz? Ale miejsce było jakieś tu przede mną? A co kierunkowskaz to co, nieśmiertelny jesteś, pajacu? Upoważnia cię do czegoś kierunkowskaz? No co? Teraz blokujesz ruch!
Zadzwonię na policję, że nie wpuszczasz
Ja mam cię wpuścić? Chłopie, ty masz mieć miejsce, żeby mi nie przeszkadzać! Puszczę! Na stop chamie będziesz i na stop agresji!